Mordo, który mamy rok, ten sam film, inne buty, ten sam blok. Dobra, wchodzę. O, budzik dzwoni, ale już nie boli tak jak kiedyś, kiedy stres liczył raty, nie godziny, ile przeżyć. Dziś w kieszeni klucz do furki, co się nigdy mi nie śniła. Mama mówi, widzisz dziecko, jednak ci się udało chwilę. Na klatce dalej ten sam ziom, co pyta, pożycz stówy. Znam ten ton od podstawówki, wszystko słyszę po wymowie, ale kocham to podwórko, choć mnie tyle razy gryzło, bo tu pierwszy raz się nauczyłem, jak się podnieść, jak upylić zgryzot. Mm, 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 mm. Plan na dziś, żyć se lekko, ale robić swoje. Nie gonić wszystkich, tylko ciągnąć swoje konie. Jak ma wpaść, to wpadnie. Nie cisnę na siłę już. Plan na dziś, śmiech rodziny głośniej niż ten hajs. Jak będzie dobrze, to odbiorę każdy vibe. Jak będzie ciężko, to i tak przejdziemy przez to. Tu kiedyś chciałem mieć od razu wszystko, ile się da. Teraz wolę mieć spokojny sen niż nowy znak na nadgarstkach. W barze chłopaki znów narzekają na system i pecha. Ja zamawiam zwykłą lemoniadę, bo mam jutro z rana zlecenia. Tata rzadko mówi dumny, ale widzę po spojrzeniu, jak odkładam paragon i nie liczę już w napięciu. Kumpel pisze, ej, pamiętasz jak spaliśmy po trzech na łóżku? Teraz wpadnij z całą paczką, mam dla wszystkich wolną furę i furę luzu. Plan na dziś, żyć se lekko, ale robić swoje. Nie gonić wszystkich, tylko ciągnąć swoje konie. Jak ma wpaść, to wpadnie. Nie cisnę na siłę już. Plan na dziś, śmiech rodziny głośniej niż ten hajs. Jak będzie dobrze, to odbiorę każdy vibe. Jak będzie ciężko, to i tak przejdziemy przez to. Tu czasem dalej w głowie film, że mogło być inaczej, ale wtedy nie byłbym tym gościem, co dziś patrzy w lustro bez wstydu, z lekką beką z dawnych dram. Ty to przeżyłeś, stary. Mówię se i idę w świat. Plan na dziś. Plan na dziś.